Słuchajcie, siedźcie sobie, a ja sobie pozwolę wstać, ponieważ chciałabym Wam dzisiaj w imieniu swoim, yy, myślę, że Pan Michał dopełni tego yy, troszeczkę później, ale ja już w imieniu swoim, wszystkich nauczycieli podziękować Wam bardzo, bardzo serdecznie za wieloletnią pracę, bo tutaj niektórzy pracują od początku z Panem Michałem yy, w klubie Poszukiwaczy Zaginionych Pasji. Ja myślę, że przez ten czas poznaliście naprawdę wielu ciekawych ludzi, wiele się od nich dowiedzieliście. I myślę, że może ktoś z Was zarazi się kiedyś pasją kogoś z tych osób, które żeście mieli okazję poznać. Dzisiaj nadszedł czas na to, żeby podziękować Wam za Waszą pracę, bo jest to jakaś, jakaś dodatkowe, było to jakieś dodatkowe Wasze zajęcie, ale myślę, że bardzo przyjemne i pożyteczne. Dlatego bardzo serdecznie dziękuję teraz Kamili Mrugale. Kamilka, bardzo Ci dziękuję. Podtrzymuj to, pamiętaj, a może kiedyś przejmiesz tę pasję od osób, które poznałeś. Również dziękuję Kasi, która od początku współpracuje z panem Michałem. Bardzo proszę. Dziękuję Damianowi. Dziękuję bardzo za, za współpracę. Dziękuję bardzo też Jakubowi, który od niedawna, bo w tym roku rozpoczął tutaj współpracę w klubie. Słuchajcie, no cóż mogę Wam życzyć? Życzę Wam wszystkiego najlepszego, żebyście te pasje, które żeście poznali, rozwijali w dalszym swoim życiu, tą współpracę, żebyście zarażali nią inne osoby. Naprawdę byliście wspaniali, za co bardzo, bardzo serdecznie Wam dziękuję. I przy tej okazji również bardzo serdecznie dziękuję opiekunowi, który wszystkim się tym zajął, który zafascynował Was tym zajęciem. Myślę, że również nie opadną <laughs> skrzydełka, tylko pan Michał będzie kontynuował, ponieważ mamy już tutaj nowe, świeże siły, które będą naszą pracę kontynuowały. Jeszcze raz bardzo, bardzo serdecznie Wam za wszystko dziękujemy.
Dzień dobry, chcielibyśmy zadać Wam kilka pytań związanych z pracą w, w klubie Poszukiwaczy Zaginionych Pasji. Nazywam się Paulina Plewa.
A ja nazywam się Oliwia Ślepa.
Jaki przedmiot lubi, lubiliście najbardziej?
Najbardziej, ja najbardziej lubię W F.
Moim ulubionym przedmiotem jest wychowanie fizyczne.
Moim, mm, trudno powiedzieć, ale chyba informatyka.
Moim ulubionym zajęciem w szkole, moją ulubioną lekcją był W F.
Czy lubicie jeździć na wywiady?
Bardzo lubimy jeździć na wywiady, które są bardzo interesujące.
Lubimy jeździć na wywiady, sprawia nam to wiele radości.
Ja też lubię jeździć na wywiady.
Podobało mi się jeździć na, na wywiady i chciałbym jeszcze.
Czego będzie Wam brakowało po odejściu z naszej szkoły?
Przyjaciół.
Przyjaciół, niektórych nauczycieli.
No ja tak na przyjaciół też niektórych nauczycieli.
Ja, mi będzie brakowało przyjaciół tego klubu i różnych nauczycieli, których polubiłem w tej, w tej szkole.
Z kim przeprowadziliście pierwszy wywiad?
Z panem Wikingiem.
No, pierwszy wywiad był z panem Wikingiem.
Ile lat prowadzicie wywiady?
Ja pierwszy wywiad to już od dwóch lat jestem w tym klubie.
Ja od roku.
Ja też od dwóch lat.
Ja zacząłem w tym roku.
Co w szkole podobało Wam się najbardziej?
Najbardziej podobało nam się
Zawody, na które można było jeździć. Przede wszystkim ten klub, który prowadziliśmy.
Jakiego nauczyciela z naszej szkoły zapamiętacie na długi czas?
Najbardziej lubiłam nauczyciela, który uczył W F u.
Pana Walacika i panią dyrektor.
Ja też pana Walacika i panią dyrektor.
Ja zapamiętam pana Prokopa i panią dyrektor.
Jaki z przeprowadzonych wywiadów utkwi Wam najbardziej w pamięci?
Z panem Ośrodką.
Mi najbardziej wywiad utknął w pamięci z panem, który ma restaurację Bistro Kwadrans.
A mi najbardziej wywiad utknął w pamięci ten, co teraz będzie, ten, co teraz jest.
Mi z panem Ośrodką, był naprawdę bardzo ciekawy.
Czy będzie Wam brakowało nauczycieli uczących w szkole?
Będzie nam brakowało.
Na pewno.
Mi też.
Mi też.